Witam serdecznie, mili Państwo. W dzisiejszym odcinku ustawimy sobie od podstaw katalog z produktami do Mety, który będzie nam potrzebny m.in. do tworzenia fajnych reklam. Więc zapraszam do odcinka i standardowo przelecimy przez to bardzo szybko. Tak więc wybieramy wtyczkę Facebook, wpisujemy. Oczywiście zapraszam do panelu. <laughs> Klikamy zainstaluj. Standardowo włącz. No i zjeżdżamy tutaj sobie do naszej wtyczki, konfiguruj. No i klikamy Get Started. Zaczynamy. Tu jesteśmy zalogowani. Jeżeli nie macie Państwo, jesteśmy na tej samej przeglądarce, na której ja jestem zalogowany do Facebooka, więc jeżeli Państwo nie macie, nie pokazuję Wam Waszego konta, to pewnie Wam wyskoczy okienko, żeby się zalogować. Więc kontynuuję ja jako ja. Połącz platformę WooCommerce Integration z Facebookiem. Klikamy dalej. I teraz mamy tutaj najważniejsze ustawienia. Portfolio firmowe, wybieramy to nasze. Strona na Facebooku, wybieramy naszą stronę, którą chcemy, bo możemy mieć kilka stron. Klikamy dalej. Następnie mamy połącz z Instagramem, więc tu klikamy nasze konto na Instagramie. Jeżeli nie macie tego, nie wyświetla Wam tutaj i wyskoczy Wam tylko takie coś jak skip connecting to Instagram, czyli my to zaznaczymy i wtedy nam nie połączy tego na Instagramie. Więc dobrze by było, jakbyście Państwo skonfigurowali, dobrze sparowali, połączyli w swoim panelu Business Managerze swoje konto na Facebooku z Instagramem. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, napisz w komentarzu, chętnie Ci w tym pomogę, a oczywiście za darmo. Ok, wybieramy sobie nasze konto na Instagramie, klikamy dalej. No i teraz tu są katalogi, które my już mamy dostępne, ale my tworzymy nowy, więc klikamy utwórz nowy po prawej. Nazywamy go jakoś tam, nie wiem, hoodie. Klikamy dalej. No i teraz wybieramy katalog, który ma być tym naszym katalogiem. Klikamy dalej, jeszcze raz. I wybieramy konto reklamowe, pod które ma być podpięty ten katalog. Klikamy dalej. No i teraz właśnie wybieramy sobie piksel, który już mamy wcześniej ustawiony. Klikamy dalej. No i klikamy kontynuuj. Wyrażamy zgody i trwa łączenie kont.
I gotowe. You just authenticated Facebook. OK. Jak widać, mamy tutaj wpisane connection successful. I teraz tak. Wchodzimy sobie Product Sync, synchronizację produktów. I teraz mamy włączoną synchronizację. I teraz wszystkie nasze produkty, wszystkie, dosłownie wszystkie, które mamy, synchronizują się z naszym kontem, z naszym katalogiem, który jest w naszym Business Managerze, który utworzyliśmy i tyle. Możemy wykluczyć dane kategorie produktów, możemy wykluczyć któreś tagi. Może się tak zdarzyć, i to jest dość częste, że te produkty nie pojawią się od razu na naszym Business Managerze. Może minąć nawet 2 dni, dopiero wtedy w naszym katalogu wyświetlą się produkty z naszego sklepu. Jak już mamy synchronizowane, jak już odczekamy sobie tamten jeden dzień, wchodzimy sobie w nasz Business Manager, wchodzimy sobie tutaj w te kreseczki, wszystkie narzędzia, wybieramy, zjeżdżamy na sam dół. Kiedyś to było na samej górze, ale zjeżdżamy sobie na sam dół, menadżer sprzedaży. Wybieramy sobie, tutaj właśnie mamy katalogi, wybieramy sobie katalog, który nas interesuje. Tutaj akurat wybraliśmy sobie katalog, który mieliśmy już tam wcześniej utworzony, bo no nie będziemy czekać 2 dni z kamerą włączoną, <laughs> aż nam się opublikują te produkty, więc mamy już wcześniej utworzony katalog. No i tutaj mamy przedmioty, wchodzimy sobie w przedmioty. I teraz, co istotne, no to mamy tutaj wszystkie nasze produkty, możemy je wyszukać po nazwie, etc., etc. Będziecie mieli Państwo pewnie czas, żeby się tym pobawić, ale co jest ważne i istotne i dlaczego nagrany jest ten odcinek. Ten odcinek jest nagrany też w nawiązaniu do poprzedniego odcinka o błędach popełnianych w Meta Ads. Bardzo często właśnie jak już macie katalogi, to często wszystkie produkty pokazujecie. Warto jednak zrobić sezonowe produkty. Do tego nam posłuży takie coś jak zestawy. Klikamy sobie w zestawy i teraz tworzymy zestaw na podstawie ręczne wybieranie przedmiotów. Klikamy sobie taki zestaw, nazywamy go jakoś, jak on się nazywa, Koty w sieci 2024. I tutaj wybieramy sobie dany produkt, niech to będzie Softshell Hoodie.
I tu nam wyświetli wszystkie softshell hoodie, które są w naszym sklepie z wariantami. Więc wybieramy sobie jeden, drugi, trzeci, przeglądamy, które chcemy dodać do tej właśnie kolekcji, bądź kolorystyczną kolekcję chcemy stworzyć, albo chcemy stworzyć kolekcję właśnie sezonową. Tak więc no, od wyboru do koloru możemy na przykład promocyjną kolekcję, promocyjny zestaw sobie taki utworzyć. Więc jakby tworzymy te zestawy, mamy już wybrane kilka produktów, klikamy utwórz. Koty w sieci 2.24, tak się nazywa nasz zestaw. I to by było na tyle. W kolejnym odcinku stworzymy sobie pierwszą kampanię reklamową sprzedażową. Tak więc będzie nam ten katalog niezbędny. Pozdrawiam serdecznie, miłego, cześć.